Witajcie! Po tygodniu stania nad kawałkami sodu eter destylujemy do czystej i suchej kolby. Jak widać, eter zaczął już wrzeć. Ma on bardzo niską temperaturę wrzenia, dlatego nie potrzebujemy zbyt dużo ciepła. Ważne jest to, żeby przez chłodnicę przepuszczać zimną wodę, gdyż tak jak powiedziałem, ma on niską temperaturę wrzenia, a chcemy, żeby skropił się możliwie całkowicie. Eteru nigdy pod żadnym pozorem nie destylujemy do sucha. Jest to niebezpieczne. Ja zostawię około 50 ml cieczy z tych 200, które teraz znajdują się w kolbie. Do kolby dodałem, jak widać, sitek molekularnych. Mają one za zadanie ułatwić wrzenie i zminimalizować ryzyko przegrzania. Do kolby kapią już pierwsze krople eteru. Jak widać, w kolbie zostało już niewiele eteru, zatem za chwilę przerwę destylację. W odbieralniku uzbierało się go mniej więcej tyle. Oto pozostałości w kolbie destylacyjnej. Sitka molekularne, skrawki sodu, no i oczywiście resztki eteru, które nie zostały przedestylowane do końca ze względów bezpieczeństwa. Zostawiłem tego może trochę mniej niż 50 ml, bardziej około 40-30, ale cóż. Natomiast przedestylowany eter znajduje się w tej kolbie stożkowej, około 60 ml. Trudno mi określić to dokładnie, stwierdzam to po prostu mniej więcej na oko, po miarze na kolbie, która nie jest zbyt dokładna. Oraz 100 ml w kolbie miarowej. To zostawię sobie na później do ekstrakcji, czy do przygotowywania roztworu acetonu, czy chlorku benzylu. Poczyniłem dalsze przygotowania. W tym rozdzielaczu znajduje się 12,6 g chlorku benzylu. Jest on rozcieńczony niewielką ilością eteru, który został użyty do przemycia zlewki, do której go przelałem. Będziemy go wchraplać do eteru i magnezu. Uprzednio osuszyłem go chlorkiem wapnia, znajdował się on w tej kolbce. Tak, żeby mieć pewność, że nie zawiera on wilgoci, odsączyłem go i wlałem do tego rozdzielacza. Teraz przygotuję około 3 gram magnezu. Łącznie miałem tylko 2,5 grama wiórek magnezowych, dlatego dodamy resztę magnezu w postaci proszku, który także mam. Odmierzyłem 1 gram proszku, zatem łącznie użyję trochę więcej niż planowałem, 3,5 grama magnezu. Magnezu używamy w nadmiarze, po to, żeby chlorek w całości przereagował. Magnez i tak będzie można usunąć w dalszym etapie, gdy do całości będziemy dodawać kwasu. Teraz do kolby dodajemy jeszcze jedną grudkę jodu, która jak widać znajduje się na tej łyżeczce. Ułatwi ona rozpoczęcie reakcji między magnezem a chlorkiem benzylu. Po dodaniu owej małej grudki jodu dodałem jeszcze pół mililitra roztworu chlorku benzylu w eterze. Przygotowałem łaźnię z gorącą wodą. Teraz będę delikatnie to podgrzewał w taki sposób, aby rozpocząć reakcję z magnezem.
O rozpoczęciu reakcji świadczyć będzie łagodne zmętnienie eteru, jego łagodne wrzenie oraz zanik zabarwienia jodu. Reakcja uległa już zapoczątkowaniu, zabarwienie jodu zniknęło, cały roztwór lekko zmętniał i eter aktualnie łagodnie wrzy. Woda w krystalizatorze jest obecnie ciepła i w zasadzie to bardziej powoduje ona, że roztwór wolniej się chłodzi niż faktycznie wrzy, gdyż przez ten moment trochę ostygła. Teraz powoli wkraplamy wszystko, co znajduje się we wkraplaczu do kolby, cały czas łagodnie ogrzewając. Aby ułatwić sobie zadanie, postawiłem płytę grzewczą pod łaźnią wodną i powoli co jakiś czas dodaję odrobinę roztworu chlorku benzylu w eterze. Cały czas przez chłodnicę przepuszczam oczywiście zimną wodę, aby mój eter nie odparował, ale w razie gdyby jego objętość spadła, to dodam trochę więcej z kolby miarowej. Jak widać, mieszanina nie jest obecnie ogrzewana, gdyż znajduje się ona nad wodą i jedynie niewielkie ilości pary wodnej to podgrzewają, mimo to wrze z powodu własnego ciepła reakcji. Dodałem już cały chlorek benzylu. Jak widać, wkraplacz nie jest już tu zainstalowany, cały chlorek benzylu został dodany do kolby. Przepłukałem wkraplacz suchym eterem i również dodałem go do kolby. Teraz całość będę ogrzewał jeszcze przez godzinę na łaźni wodnej, co jakiś czas mieszając. Po godzinie ogrzewania pod chłodnicą zwrotną wlewamy do wkraplacza 8 gramów bezwodnego acetonu i powoli kroplami będziemy dodawać go do mieszanego roztworu odczynnika Grignarda. Jest on chłodzony w łaźni z zimną wodą. Jak widać, zachodzi silnie egzotermiczna reakcja. Właśnie dlatego musimy dodawać aceton powoli. Gdy tak teraz o tym myślę, dobrze będzie rozcieńczyć go eterem, aby zmniejszyć gwałtowność reakcji. Po dodaniu acetonu całość podgrzewamy do wrzenia przez jakieś 30 minut. Wytrąciło mi się sporo szarego osadu. Mam nadzieję, że nie jest to wodorotlenek magnezu. To świadczyłoby o tym, że mój aceton niestety zawierał trochę wody i związek Grignarda zhydrolizował. Ale może to równie dobrze ten osad może składać się z alkoholanu magnezu, który jest moim produktem reakcji i który zostanie zmieniony w 2-fenylopropan 2-ol, gdy tylko dodam do niego wody. I później kwasu solnego, aby rozpuścić nieprzereagowany magnez, a także wodorotlenek magnezu, który powstanie w reakcji. Całość już się schłodziła. Jak widać, wewnątrz znajduje się taki oto galaretowaty osad.
I teraz naszym zadaniem jest rozpuścić go, dodawając rozcieńczonego kwasu siarkowego. Nie liczyłem tutaj żadnej konkretnej ilości, nie wykonywałem obliczeń stoichiometrycznych, rozcieńczyłem około 10 ml stężonego kwasu siarkowego w 40 ml wody i schłodziłem. I będę dodawał to kroplami z pipety tak długo, aż nie rozpuści się całość. Musimy uważać, żeby nie dodawać go za szybko, bo reakcja prawdopodobnie będzie egzotermiczna. Prawdopodobnie, raczej na pewno. Ok, dodałem chyba trochę za dużo. Jak na jeden raz. I dodajemy tak pipetka po pipetce, aż nie roztworzymy wszystkich osadów, które się tutaj znajdują. Po tym jak cały osad uległ już roztworzeniu, rozdzieliłem obie warstwy, uzyskując warstwę wodną oraz warstwę eterową. Warstwę eterową zachowałem, natomiast warstwę wodną ekstrahowałem trzykrotnie eterem. Eter ten wlano również do tej kolby, znajdują się tu połączone warstwy eterowe, natomiast tu znajduje się warstwa wodna. Po rozdzieleniu obu warstw, jeszcze zanim przeszedłem do ekstrakcji eterem, przesączyłem dwukrotnie warstwę wodną przez watę, gdyż ciągle były tam niewielkie ilości czegoś, co najwidoczniej nie rozpuszcza się w kwasie solnym, prawdopodobnie zanieczyszczenia magnezu. W wyniku ekstrakcji uzyskałem delikatnie żółte warstwy eterowe i nie pokazywałem procesu ekstrakcji, gdyż wykonywałem to już wiele razy, po prostu wytrząsałem wodę z eterem i zużyłem większość z tych 100 ml eteru w kolbie miarowej. No, pomijając to, że używałem go też do przemywania wcześniej różnych rzeczy, zatem prawdopodobnie zużyłem około 60-70 ml na ekstrakcję. Teraz będę wytrząsał warstwę eterową z nasyconym roztworem soli kuchennej i przeleję ją do czystej kolby, gdzie ją wysuszę. Wytrząsałem z nasyconym roztworem chlorku sodu. Teraz wylewamy dolną warstwę wodną i zachowujemy górną warstwę eterową, którą przeleję do czystej kolby. Będę musiał ponowić ten proces, gdyż nie mam dostatecznie dużego rozdzielacza, dlatego będę to robił na dwa razy. Ok, oto warstwa eterowa, która została wytrząsana z solanką. Teraz będę do niej dodawał siarczanu sodu, po to, aby ją ususzyć, czyli usunąć z niej wodę. Ok, jak widać na dno musiała dostać się kilka kropel wody, których wcześniej nie zauważyłem. Generalnie bardzo słabo widać tutaj różnicę pomiędzy dwiema warstwami w tym konkretnym przypadku, gdyż obie są zarówno bezbarwne, jak i klarowne.
Ok, jak widzimy, siarczan sodu zbryla się, co oznacza, że absorbuje wodę z naszego eteru. Teraz dodajemy go jeszcze trochę. Po dodaniu siarczanu sodu zamykamy szczelnie kolbę i zostawiamy ją w chłodnym i zacienionym miejscu na minimum 24 godziny, po to, aby środek suszący mógł pochłonąć wodę. To jest eterowy roztwór po tygodniu suszenia. Teraz przeleję go do czystej kolby, a sam siarczan sodu przemyję suchym eterem, po to, aby odmyć z niego pozostałości roztworu. Teraz oddestylowujemy eter, korzystając z łaźni wodnej. Zawartość kolby zaczęła się pienić. Termometr umieszczony w nasadce destylacyjnej wskazuje na temperaturę wrzenia 36 stopni Celsjusza. Większość eteru już odparowała, w związku z czym przestałem zbierać destylat do butelki z zanieczyszczonym eterem. Po prostu postawiłem tu zlewkę. To, co teraz destyluję, to zapewne mieszanina eteru i acetonu. Ewentualnie, gdyż użyłem acetonu w nadmiarze, ewentualnie innych zanieczyszczeń. Podkręciłem grzanie tak, żeby woda w łaźni wodnej nagrzała się do wrzenia, aby mieć pewność, że odpędzę cały eter i aceton. Po oddestylowaniu eteru dietylowego i większości acetonu umieściłem całość na płycie grzewczej i rozpocząłem ogrzewanie. Całość wcześniej była... Nasz surowy alkohol wcześniej był lekko mętny. Teraz oddestylowujemy z niego resztki acetonu i być może trochę wody. Temperatura obecnie wynosi 98 stopni Celsjusza. Podgrzeję go nieco ponad 100 stopni Celsjusza, to powinno odparować od niego większość zanieczyszczeń. Gdybym chciał uzyskać bardzo czysty alkohol, przedestylowałbym to pod zmniejszonym ciśnieniem, ale niestety nie mam takiej aparatury. Ok, teraz temperatura wynosi 102 stopnie Celsjusza. Pogrzeję to jeszcze tylko chwilę i za chwilę wyłączę grzanie. Z tego co widzę, to nasz alkohol jest już całkowicie klarowny. Wcześniej był on mętny, z uwagi najprawdopodobniej na zanieczyszczenie acetonem i innymi tego typu związkami. Oto otrzymany przez nas produkt. Jak widać, otrzymany 2-benzylopropan-2-ol ma postać żółtej cieczy. Otrzymałem go łącznie 13,68 grama, co stanowi oszałamiającą wydajność wynoszącą 91,5% wydajności teoretycznej. Prawdopodobnie jest ona niższa, gdyż, cóż, taka wydajność jest podejrzanie wysoka jak na reakcję Grignarda, to raz, a dwa, nie mam możliwości przedestylować obecnie tego produktu pod zmniejszonym ciśnieniem, zatem nie mogłem go dobrze oczyścić.
Sprawdziłem jego zapach i faktycznie pachnie on bzem. Nie jest to oczywiście zapach identyczny jak w przypadku bzu, ponieważ bez, tak jak każda inna roślina, nie produkuje tylko jednej substancji zapachowej, ale wiele różnych, które razem tworzą określoną kompozycję zapachową. Niemniej jednak ciągle posiada on przyjemny zapach. Mam nadzieję, że film się podobał. Na ten odcinek to tyle. Cześć!